Witamy serdecznie na Kahal Camp 2019. Wszyscy zaczęliśmy modlitwą uwielbienia dzieci. Dzieci uwielbiają uwielbiać. Na boisku toczyła się zacięta walka naszych starszych chłopaków, którzy mogli wziąć udział w zajęciach sportowych. Grali w piłkę nożną, były różne ciekawe akcje. Dla nas wszystkim wielkim wydarzeniem był chrzest, który był podczas mszy świętej. Gratulujemy małemu Emilowi i jego rodzicom. Konferencję dopołudniową poprowadził lider Stowarzyszenia KAHAL, Witold Kacała. Do południa były zajęcia plastyczne z elementami sztuki, gdzie dzieci mogły zrobić swoje bluzki oryginalne z logiem Kahal Camp. Po południu odbyły się warsztaty dla rodziców, które poprowadził Witold i Bożena. Posłuchajcie wypowiedzi uczestników tych warsztatów.
Fajne jest to, że mamy te grupki dzielenia, nie? Że można się wymienić doświadczeniami. Dzisiaj rano też po konferencjach, jak byliśmy w tych grupkach, to tak spontanicznie się zawiązała grupka rodziców. Dagna nazwała grupka matek karmiących, <laughs> chociaż już nikt z nas nie karmił, raczej jedzących. Ale i też od razu temat dzieci, wychowania, nie? I to było bardzo fajne. Czasem takie spontaniczne grupki to nie przez przypadek, nie? Się to dzieje.
Świetnie się też zawiązują relacje wtedy, nie?
Tak.
Bo wiesz, poznajesz ludzi, których nie znasz właściwie, albo przelotem tylko ich czasami widujesz na cześć, cześć, a właściwie można głębiej porozmawiać, można się poznać bardziej, nie?
No tak. No właśnie.
To jest świetne po prostu.
Albo się czasem rozmawia, ale się nie porusza tych tematów, nie? No bo kto tak chce się dzielić od razu, nie?
No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Na dzień dobry. No było tak. Dzisiaj fajnie.
Ale w ogóle szczerze, szczerze mówiąc, to też tak czasem ulży człowiekowi, jak usłyszy, że inni też mają z czymś problem. <laughs> Jak się wydaje, że wszystko super, a później się okazuje, że tak naprawdę wszyscy się zmagamy z tym, no. Z podobnymi problemami, nie?
W tych zajęciach też no, podobał mi się temat, zupełnie niekonwencjonalnie Witek do tego podszedł i to jest super, bo właściwie wszyscy się zmagamy
Teraz w tych. No.
z naszymi dziećmi, z tym, co nasze dzieci czasami przeżywają, a czasami nie rozumiemy tego zupełnie.
No właśnie.
Młodzież miała swój blok tematyczny, który dotyczył modlitwy uwielbienia, który poprowadziła Ania i Łukasz. O godzinie 20 rozpoczął się wieczór uwielbienia, który poprowadził młodzieżowy zespół Youth Kahal.